Witam ponownie wszystkich. Właśnie uruchomiłem wzmacniacz. Troszkę tam ciasno w środku. Ledwo to wszystko pomieściłem. Ale gra bardzo fajnie, szczególnie na dużych kolumnach. Niestety nie mogę puścić żadnej fajnej melodii ze względu na prawo YouTube'a. Ale ogólnie jestem zadowolony. Teraz myślę o takim malusieńkim wzmacniaczu, który chciał dla mojej znajomej w zasadzie, która mówi, że nie ma nic, co mogłaby napędzać kolumny od komputera. Ma laptopa, fajne kolumienki, ale niestety lipnie to gra. I będę chyba robił następny egzemplarz. Jest to płytka od tak zwanego rywala Gainklana, czy coś takiego. Gdzieś to tu audio stereo widziałem to. Zrobiłem kiedyś prototyp, nawet to gra. Jest to bardzo mała płyteczka. Na Darlingtonach. Ojej, troszkę zagadałem. Myślę, że też wyjdzie podobnie jak tutaj. To jak na razie będę testował przez najbliższy tydzień, czy wszystko gra. Jak będzie dobrze, to pojedzie dalej. A oczywiście mój wierny słuchacz, owczarek niemiecki, który bardzo lubi słuchać muzyki, szczególnie marszowej, z czasów II wojny światowej, jak to Wehrmacht kroczył równym krokiem. Prawda, Niemcu? A wracając do wzmacniacza, no fajne, fajne te płytki, fajny ten układ. Jeśli by ktoś chciał, proszę się odezwać. Mam schematy, mam gotowe płytki. Zawsze można się podzielić. To by było na tyle. Do widzenia, raczej do usłyszenia i do zobaczenia.